Cześć wszystkim! Dzisiaj musimy porozmawiać o czymś, co może wywołać małą panikę: zmywarka AEG błąd i30. Wyobraźcie sobie, że wasza zmywarka, wierny pomocnik w kuchni, nagle przestaje działać, a na wyświetlaczu pojawia się tajemniczy kod i30. Serce zaczyna bić szybciej, bo przecież zmywarka to jeden z tych sprzętów, które nie mogą zawieść. Ale spokojnie, nie ma powodu do paniki. Zmywarka AEG błąd i30 to kod, który oznacza, że zmywarka wykryła problem związany z nadmiarem wody w swoim wnętrzu. Najczęściej jest to efekt aktywacji systemu ochrony przed zalaniem. Może się wydawać, że to ogromny problem, ale tak naprawdę ten kod to sygnał, że zmywarka działa poprawnie, aby zapobiec poważniejszym awariom, takim jak zalanie kuchni. Jak sobie z tym poradzić? Przede wszystkim wyłączcie zmywarkę i odłączcie ją od zasilania. Następnie sprawdźcie, czy nie ma widocznych wycieków wokół zmywarki. Często wystarczy opróżnić tacę ociekową lub usunąć nadmiar wody z wnętrza urządzenia. Jeśli zmywarka AEG błąd i30 nadal się pojawia, możliwe, że wewnętrzne uszczelki lub pompa spustowa wymagają uwagi. Pamiętajcie, że zmywarka AEG błąd i30 to przede wszystkim mechanizm ochronny, więc zamiast się martwić, potraktujcie to jako okazję do zadbania o wasz sprzęt. Jeśli potrzebujecie więcej takich porad, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia przy kolejnym odcinku.